11 listopada to dla Polski ważna data, bo ojczyzna ta wspaniała niepodległość odzyskała. Tutaj Bóg, honor, ojczyzna, heroizmu znak bez skazy. Piękna Polska, dumny naród, choć cierpiała wiele razy.
Mam na swoim biurku globus kolorowy. Opowie o krajach, chociaż nie zna mowy. Poszukaj w Europie krainy znaczonej barwami koloru żółtej i zielonej. Ciągnie się od Karpat, to skaliste góry, aż do morza Bałtyk. Popatrz więc do góry, znajdziesz ją pomiędzy Bugiem oraz Odrą. To są piękne rzeki, mają wodę mądrą. A najdłuższa rzeka, która z gór wypływa i do morza wpada, Wisła się nazywa. Stolica Warszawa, każdy jest z niej dumny. Przeniósł ją z Krakowa król Zygmunt z kolumny. Piękne góry Tatry wszystkich zapraszają, bajecznie niezwykłą panoramę mają. Bielusieńkie plaże Bałtyk oferuje, nadmorskie wycieczki zawsze proponuje. Cudowne Mazury kuszą swą urodą i kraina jezior z przeźroczystą wodą. W swym rodzinnym kraju papież często gościł. To jest nasza Polska, nie mam wątpliwości.
Tyle razy pragnęłam wolności, tyle razy dławił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szwą, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa.
Co to jest Polska? Spytał Jasiu w szkole. Polska to wieś i las, i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą.
Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka, a nawet obłoki, gdy nad nami mkną.
Polska to jest także twój rodzinny dom, a szkoła, tak, i szkoła, i róża w ogrodzie, i książka na stole.
Jest na mapie mała kropka. Ja tu mieszkam, tu mnie spotkasz. Jest ciekawie i wesoło w moim świecie naokoło. Na podwórku trzy kałuże położyły się przy murze. Trzepak bardzo dziś kaprysi, duży dywan na nim wisi. Słońce z cieniem kratów berka, pan kominiarz z dachu zerka. Teraz chyba każdy przyzna, że jest piękna ma ojczyzna.
Kocham moje miasteczko, położone nad rzeczką. Rzeczka w słońcu się mieni, a miasteczko w zieleni. Znam tu wszystkich, każdego dorosłego i dziecko. I mnie też wszyscy znają w moim małym miasteczku.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czem ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czem zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Coś ty dla niej?
Wdzięczne dziecię.
Coś jej winien?
Oddać życie.
Każde państwo, i duże, i małe, jak zapewne wiecie, ma trzy symbole, bardzo znane w świecie. My, Polacy, nasze symbole bardzo dobrze znamy. I teraz po kolei je wszystkie wymieniamy. Hymn państwowy, godło Polski i ojczysta flaga. Na nich skupi się w tym wierszu nasza cała uwaga.
Hymn narodowy to pieśń pełna powagi. Jej słowa od zawsze dodają Polakom odwagi, bo Mazurek Dąbrowskiego żołnierze śpiewali, gdy walczyli o nasz kraj i wolność zdobywali. Gdy hymn państwowy śpiewamy, to swoją postawą szacunek wyrażamy.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień.
Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Na dole kolor czerwony, na górze biały. Te kolory nadzieję żołnierzom dawały, kiedy w odległych czasach walczyły wojska o to, aby wolna mogła być Polska.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy, tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś w sercu nie gra. Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz. A potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz. A potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle ty.
Wie też każdy Polak, i duży, i mały, że naszym godłem jest orzeł biały. Skrzydła szeroko ma rozłożone na tle czerwonym w złotej koronie. Możemy ten symbol zobaczyć wszędzie, w przedszkolu, szkole i każdym urzędzie.
Te symbole narodowe są pełne powagi. Każdemu Polakowi dodają wiary i odwagi. Wszyscy od dzieciństwa już je dobrze znamy i całym sercem nasz kraj, Polskę kochamy.
Cześć i chwała bohaterom! Wykrzyknijmy wszyscy razem, bowiem pamięć oraz wdzięczność naród musi dać im w darze. Na tle bieli i czerwieni dumnie orzeł się unosi. Niechaj zawsze już trwa pokój, o to polski naród prosi.
Powiewa na cztery świata strony nasz polski sztandar biało-czerwony. Biera ci w oczy, czerwień się żarzy na najpiękniejszym z wszystkich sztandarze. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy to piastowska, czy jagiellońska, powiewa flaga, bo tu jest Polska. Nikt jej nie stłamsi, nikt nie pokona, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Ojczyzna, honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.